Siemanko, witam was, ja jestem Rogalik dziewięć pięć, a to jest odcinek specy... Siemanko, witam was, ja jestem Rogalik dziewięć pięć, a to jest odcinek specjalny z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych i z okazji tych świąt chciałbym złożyć wam najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrowia, szczęścia, wszystkiego, czego sobie życzycie i spełnienia marzeń, przede wszystkim zdrowia i mam nadzieję, że tego słońca, które, na które tak czekamy, żeby móc pojeździć sobie na swoich motorach, skuterach, czy tam kto czym jeździ. No i chciałbym jeszcze w tym odcinku dać trochę informacji dotyczących mojego kanału. W tym odcinku chciałbym wam powiedzieć, że niektóre serie zostały zawieszone, a niektóre zostały kontynuowane. Wszystkie filmy możecie zobaczyć teraz w playlistach, które pojawiły się na kanale, ale myślę, że to w, z biegiem czasu będzie się mm, rozwijać. Jak wiecie, mm, jak już napisałem wam trochę na wiadomościach, to będę teraz kręcił serię z Gotiarem. I Gotiar kręcił ze mną też Skyblocka, który był bardzo chętnie przez was oglądany. I te odcinki myślę, że będą wrzucane co kilka dni, aż do wykończenia wszystkich tych zasad, zadań, przepraszam, tych zadań, które tam nam autor mapki nadał. Trochę informacji na temat właśnie tej mapki znajdziecie pod spodem. Tutaj będziecie mieli gdzieś link wyświetlony do tej mapki oraz w opisie tam pod spodem też będziecie mogli to znaleźć. No i cóż mogę wam jeszcze powiedzieć? Kilka serii będzie przeprowadzanych bardziej profesjonalnie niż do tej pory, z użyciem modu kamera i tak dalej, i tak dalej, ale to już w całkowicie odcinku informacyjnym przekażę wam również. Także jeszcze raz zdrowych, wesołych, pogodnych świąt, mokrego dyngusa, dobrej zabawy z rodziną przy rodzinnym stole. No i dzięki wam, na razie.